Serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości na koncercie przedszkolaków Mama i Tata, najpiękniejsze słowa świata. Witam panią wojewodę Bożentynę Pałka-Koruba. Witam pana burmistrza Waldemara Sikorę. Witam panią dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Busku Zdroju Ewę Marciniec wraz z małżonkiem. Witam panią Henrykę Magdziak, sołtys Mikułowic wraz z małżonkiem. Witam moją byłą panią dyrektor Bogumiłę Gąsior. Szczególnie witam rodziców, dziadków i przybyłe rodziny naszych przedszkolaków. Życzę miłych wrażeń, wielu wzruszeń i przyjemnego odbioru. Zapraszam na koncert.